Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gruby Remont trzy P K na kanale Kazik Kaszebe. Dzisiaj będziemy się zajmować w odcinku składaniem oto hamulców, hamulców, yy, pokrywy tutaj podnośnika, yy, pokrywy tej od, yy, od czego? Od tej z, z pompą, pokrywy skrzyni biegów, tak żeby to już było wszystko w kupę, a jak wystarczy czasu, jeszcze zajmiemy się przeróbką oto tego wspomagania po to, aby to było jak najbardziej komfortowe, jak najbardziej trwałe, bo w dalszej pro-, części programu wytłumaczę Wam, o co w tym wszystkim chodzi, dlaczego trwalsze będzie to rozwiązanie, które, e, produkuje Agrobis, a to jest mniej trwałe. Wszystko Wam wyjaśnię podczas już montażu tego oto nowego wspomagania. E, ta podstawa jeszcze nie dotarła, dzisiaj tego nie będziemy ruszać, nie będziemy tego rozkręcać, to zostaje tak jak było. Dzisiaj zajmie skupić chcę się na tym oto tutaj, e, tym elemencie tutaj, tym całym tyle, żeby to już wszystko było zamknięte. Pogoda nas dzisiaj nie rozpiesza. E, wiecie, tutaj warsztat pod chmurką, to kurde trzeba się sprężać, ale dajemy radę. Myślę, że fuszery nie robimy, robimy dobrą robotę, choć w warunkach polowych. No i co? No i bierzemy się dalej do roboty. Tu już dźwignię mam zmienione. Jedna była urwana, co już mogliście prędzej na filmach zobaczyć. Drugą tutaj u-, uciąłem flexem, diaksem, jak to woli. Eee, dobra, to już mamy mniej więcej przygotowane. Szwagier dorabia jeszcze otwory tam. A ja tutaj to odkładam na razie i zajmuję się o nabiciem tutaj nowego uszczelniacza, nowego simmeringa, e, wałka odbioru mocy. O, tutaj delikatnie można nabić. O jest, to wszystko skacze tutaj. Oj, kurczę, to się wszystko kosi. Oj. Nie jest tak łatwo. O, idzie. Czekajcie, na czymś twardszym to zrobię. O. O, i od razu idzie. Więc najważniejsze to podłoże. O, wpadło. Czekajcie. To będzie pasować. Kurde, to jest trzydzieści cztery, będzie za małe. A nie mam żadnej większej nasadki. A tu jeszcze by tro-, trzeba było trochę dobić. Co by tu wykorzystać, co jest pod ręką? O, kurde, czekajcie chwilę. Znalazłem kawałek jakiegoś trójnika i myślę, że da radę. Ło.
O, i elegancko, tylko jeszcze jest, by troszkę trzeba było jeszcze dobić, ale już jest ok, zobaczcie. I wszystko, co pod ręką jest, można wykorzystać, ważne, że działa. Dobra, ja się teraz biorę do innej roboty, już będę tam, muszę wyczyścić tamten element i już będę wszystko składał. No i jeszcze jedna mała niespodzianka wyszła, o, jeszcze ciepłe. E, ten tu, ta zaślepka, ta tutaj, ten dekielek trzymał się na trzech śrubach, zapomniałem całkiem o tym, ale o, była za długa wkręcona i zobaczcie, zakleszczyło i się po prostu ukręciła, ale migomacikiem na prędkości raz, dwa i zostało to wszystko usunięte. Dobra, pokrywkę tu dajemy. To jeszcze wszystko ładnie otłuścić, to trzeba jeszcze wszystko wyczyścić. O, i szwagier się zjawił. Przywitaj się, szwagrze.
Siema, siema.
<laughs> Dobra. No, ale my mamy dobre humory i pozytywne nastawienie. Zobaczcie, to wszystko, kurde, nabiera kształtu. Jarek nawet przyszedł, kurde, widzicie? Wizualny narrator. <laughs> Nie, Jarek pomaga też.
Cichy pomocnik.
No, to migomat przyprowadzi, to coś powie ciekawego. Także wiecie. Każde ręce do pomocy się przydadzą. O, tu wszystko już chyba wyczyszczone.
A główny inwestor dzisiaj za nie mógł.
Co?
A główny inwestor mały dzisiaj za nie mógł.
No, a czemu?
No, ma dzisiaj inne zajęcia.
Aha.
Z rówieśnikami, inne klocki układa.
<laughs>
Znaczy nie, dzisiaj ciągniki, ale na komputerze, te farmingi już tutaj.
Farmingi symulatory. Dobra, tu jest wyczyszczone. Czekaj, tam spadło. O, dobra. Jest. O. Jest, kurde.
Można wyłączyć ją.
Jo, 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 jakbyś... O Jezu, spadło znowu. O. Już jest wszystko ładnie czyste. Jeszcze to tu.
Stanie, ale...
Na prędkości. O. Jest już odtłuszczone. Dobra. Dobra, bierę się za składanie ręcznego najpierw. Teraz tak. Tasiemka jest. O. Najpierw trzeba wyjąć takie coś. Tu. Tak. To. To wkładamy tu. O, tak. To wkładamy tu. O, i zobaczcie, wszystko pasuje ładnie.
Kiedyś pierwszy raz jak składałem takie hamulce, to nie wiedziałem co z czym jeść. No ja sobie myślę, kurde, to miałem wtedy na ten czas, miałem chyba, nie wiem, z piętnaście lat. Jak pierwszy raz robiłem hamulce w sześćdziesiątce, ja myślę, kurde, kto to wymyślił? Że ten, kto to wymyślił, to chyba dostał medal za odwagę albo go zwolnili z roboty. No bo masakra, ja sobie myślę, jak można takie badziewie wymyśleć? No ale jak człowiek to już pierwszy robił raz, potem kolejny raz, to się z tym oswoił jakoś. Zaczęło to funkcjonować. O, tutaj zakręcamy, jeszcze tutaj trzpień się wkłada i jest wszystko ok. Dobra, tu są gdzieś trzpnie, jest jeden trzpień, drugi trzpień. O, jeden i drugi wchodzi, jeden na drugą. O, dobra, i tu wkładamy trzpień. O, tak. I powinno wszystko hulać. O, o, siedzi. Pięknie, bo nieraz jest tak, że te taśmy nie pasują do końca, ale tutaj wszystko fajnie siedzi na miejscu. Sami wiecie skąd kupione, już nie muszę wam powtarzać. Jeśli ktoś ma ochotę na jakieś części, zapraszam do sklepu.
Ja, ja, ja! Nie wiem, o co chodzi, ale jak mówisz o...
Eee, jak chcesz części kupić, nie? To można do Agrobisu się zgłosić, no.
Nie, ja słyszałem ochotę, to...
<laughs> Ochotę na części, no to Agrobisy czeka na was otwartymi rękoma. Eee, co tu dalej potrzebujemy, Jarku? Szczęki, szczęki będziemy zakładać już na zwolnicę. Dobra, to możemy odpakować. Kurde, takie rzeczy zakładać to aż jest przyjemność, bo to naprawdę... Tamtego dalej nie skręcamy, tutaj nie będę dokręcał tego po to, aby była możliwość nasunięcia lekko bębna. Potem już tu będzie regulacja tego ręcznego, więc nie ma tego sensu dokręcać, to jest wszystko już załapane, to już niech tak siedzi. A ja już się biorę za otwieranie tutaj paczki. O, klucze, kurde, dają radę nie tylko do kręcenia, a nawet i do otwierania paczek. Dobra, zobaczcie, jakie ładne tutaj jest.
Mm. Sobie...
Jezus Maria.
Jak to bliszczy.
Jak nowi to je.
Sreber.
A Z S M hełm, no normalnie elegancko. Ale to jest jakoś samo w sobie. Dobra, czekaj, gdzieś tu były te stare te szczęki, nie?
Tak, w tym środku.
Tu one były, bo trzeba stąd pobrać organy. Te organy są w miarę dobre tutaj. No są jak nowe tutaj, dlatego nie było sensu wymieniać tych sprężynek. Bo one tu bardzo ładnie wyglądają. Wygląda to, jakby tu ktoś niedawno zaglądał. No niedawno, może rok, dwa, pięć. Tego nie wiemy. No ale co, te szczęki się kwalifikują do wymiany, bo są po pierwsze zaolejone. Już trochę, zobaczcie, tu mało co brakuje do nitów, albo te nity są...
A ta jest wyłamana, nie?
No, a tam jest wyłamane, zobaczcie, tu już... Ale te nity jakieś to są... Są luźne, czy co? Zobaczcie, tu już jest równo z okładziną. Tak więc co jakiś czas trzeba je wymieniać. To jest szrot. Dobra, teraz tak. Co ja chciałem? Co ja chciałem, Marek?
Ja chyba sobie zdejmę te rękawiczki, żeby tego nie ubrudzić, tych okładzin. Tam jest wszystko już czyste, to nie muszę tam mieć rękawiczek. Dobra, teraz tak.
Przegina się?
One się tam, one coś tam są tego. O, dobra. A te penisy są?
Czekaj, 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 żeby nie po ziemi.
Penis. O, odpowietrznik, ale odpowietrznik konkretny się nadaje. Tylko teraz tak, bo jest prawy i lewy, nie?
Cylinderek?
No bo zobacz, ten tu jest profilowany.
Aha, to nie po co.
Tylko teraz, ja go przymierzymy, będzie zaraz widać. No chyba, no chyba, że się mylę.
Jest tylko numer, nie ma czy lewy, czy prawy.
Czekaj, to tak. Ale bym gafę zrobił.
Dwa są te same numery.
Nie, no będzie ok. Teraz tak, te śrubki są w kartonie? Te śrubki na ten trzynaście klucz, ósemki?
Jakie tu są śrubki?
Takie krótkie dwie.
No, takie. Czekaj, tylko podkładka jeszcze pewnie.
O, Funkelnojka. Dobry.
Dobry.
I co? Był Simmering.
Nie, to jest pięćdziesiąt dwa.
Taki jak ja mam. Ja mam taki sam.
Taki sam kupiłem.
pięćdziesiąt.
Albo siedemdziesiąt dwa musi być?
pięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt na siedemdziesiąt dwa.
No, takie mamy.
dwa siedemdziesiąt dwa? No, to, to będzie będzie dobry będziesz.
pięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa. I co, nie będzie?
Nie, mniejszy mam, nie mam mniejszego, nie mam. Taki mam, ten jeszcze mały.
A mniejszego nie ma. A ktoś by miał tutaj teraz?
Nie, tak.
No zostałem.
Kurde. Ale lipa.
Pójdzie mocno na raty. Tylko jedno.
No to słuchaj, wiesz jak to zrobimy? Tam pochwę założymy? Ale czekaj. Nie, to bez...
Nie dojdziesz.
Co? Nie, żeby najpierw pochwę założyć na ten, na traktor i wtedy zwolnicę, ale to wtedy nie będzie wiadomo jak tutaj się nakłada i można czasem simmering uszkodzić, nie?
Nie ma co.
No, powoli.
Ale ci powiem, ten. Zależy, jak dobrze kładzie, to nie uszkodzi. Zależy jak nie.
Jo, tylko wtedy nie ma widać tego, a tak to się spojrzy na to, się uważa, a tak się nie uważa. Mały ruch i...
Kaziu, ty nie uważasz? Całe życie musisz uważać.
Jo. O, dobra, teraz tu.
Masz te czeskie czy tam normalnie?
Te?
Jo.
Importy, no, czeskie. Chyba.
Nieraz tam nie pasuje nieraz tam, wiesz.
Tu przecież teraz elegancko wszystko pasuje. Nawet.
Bo nieraz trzeba było wycinać, to było tu.
No, jak ten, przewód, nie? Nie idzie założyć, nie?
No, no.
Nie, tu wszystko jest ok.
A dość, dość miejsca dość jest.
Czekaj, trzymaj. Jo, fajno. Tutaj są fajne. Naprawdę, tu nie ma się do czego doczepić. Czekaj, daj mi jeden tego. To jedną pynkę. O, tu. Czekaj.
Jeszcze pasuje. Jak ja kupione, kurwa, to tu musiałem szlifować.
Kurde, czekaj, jak ja to robiłem? Pomału.
Lepiej tu założyć ten.
Rybka.
Ryrka, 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 tiłe je.
Albo
Tiłe mum ryrka. Ta ryra w ta dyra.
Za mało.
Twoja, to jest to twoja strona? Czy się zamienić? Marek. Ej.
Dobra, ja ten tył będę trzymał.
No.
Mam lepszy.
Do góry, Jarek.
No.
Musisz trochę obrócić. O, właśnie.
Gdzie?
Mam taśmę. Teraz ten drugi. Uwaga, na oczy.
Teraz mówisz.
Trzeba montówkę przyniosłem. Ty miałeś montówkę gdzieś, nie?
O, cofnij.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O, o, przyjął klocek.
tu jest na redełku.
O, klocek już.
Gdzie?
A dobra.
A tu. Nie, to nie to. Gdzie masz? Weszło.
Gdzie montówka? A weź, za, za, zakręć. Ty? Aha, dupa.
Nie, to trzeba cofnąć, to zblokowało chyba.
Siedzi.
A ten, a podnosi, ten masz, masz pompę większą, nie? Może też wzrost.
Jo, jest większa znowu. Dobra, teraz tak.
Też chujowo
Śruby.
A może, może szybciej może na zębach jest?
Jo! Czekaj, teraz by trzeba było się musieli tutaj... Gdzie jest ta rura? Tu dał ten, za ten tutaj. Tu da radę?
A słuchaj, a z dwójcami to będzie pasować będzie?
Weź Jarek ten.
Z dwójcami będzie grało?
Co?
Dwójcami.
Jo, to wszystko będzie grało. Ja już mam jeden taki zrobiony. Czekaj.
Jo?
Na... Czekaj, dopchnijcie.
I dużo szybciej?
trzydzieści dwa na godzinę.
Ile?
Ty trochę niżej, Marek.
Trochę niżej. Niżej trochę, Marek. O, czekaj.
Za daleko.
O, dobra. Ale czekajcie, no kurde, jedna dziura za ten.
Ten, on niżej musi.
Niżej nie chyba, ale ja jest...
Bo już jak patrzę. Czekaj. Jeszcze, jeszcze. O!
Nisko siedzi.
Jo.
Czemu?
Obniżony.
Nie, wyżej był, wyżej, wyżej był.
Sportowa wersja. Nie, tak właśnie niżej.
Niżej.
To wyżej, to założę to.
Aha, no jo.
Kurde, no to ja. Ja myślałem też, myślałem.
O, dobra. Na razie tak można to ten. No i okej.
To co, ty możesz to kręcić, a ja jadę po ten simmering.
Jo. E, wyjąć go na wzór?
Ja bo dźwięk, wiedź przecież.
pięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa. Masz zdjęcie zrobione?
Na dziesięć.
Nie, no ale będę wiedział.
pięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa, bo są pięćdziesiąt dwa na siedemdziesiąt dwa?
Kazik, to ci zwietrzało.
No za chwilę ten, wyzeruję. Prawie ten.
Ja zawsze wolę sobie zrobić zdjęcie, później jest pewność.
Prawdy? Są dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda.
To już lepiej tylko mam wyjście się mam zebrane, tylko żeby ściągnąć. Jak jeszcze jeszcze na większe wszystko jest to jeszcze go zrobić, nie? Jeszcze zmienić, żeby zmienić.
No. O.
To robione było, nie?
I elegancko tu pasuje. Jednak dobre te cylinderki. Nie trzeba nic piłować, dorabiać.
Ja to to brałem tutaj.
Co?
Ursusa brałem, tu Streza brałem.
No.
Brałem też.
Kurde, elegancko pasuje wszystko. Tak więc jak się dobrze części zamówi, to i wszystko fajnie pasuje. Tylko przede wszystkim tutaj podstawa, jak się te traktory robi, że patrzeć na jakość części, a nie kurde na złotówki, bo parę złotych się zaoszczędzi, a potem się klnie, że
Nie no.
I czasu stracisz.
coś nie pasuje, a wtedy to i tak nic nie trzyma i wszystko psu w dupę. Dobra, bierę się za drugą. E, chciałem wam pokazać taki prosty patencik, jak na demontaż takiego oto uszczelniacza. To już mam przygotowane narzędzia. Znaczy Jarek to już przygotował, bo zobaczcie, tylko ciach. O, jedna strona, druga strona pomału. O, ciach. O, i nie ma. Jakby ktoś kiedyś się z tym męczył, ja kiedyś się też męczyłem i wymyśliłem taki patent sobie. O, dwa wkręciki wkręcamy w ten pierścień metalowy i sobie wyciągamy do go do góry. Także całkiem bardzo fajna sprawa, a ten już jest simmering bardzo twardy i zużyty. Dlatego należy go wymienić, jak mam to już wszystko wyjęte, wymieniamy i zapominamy o sprawie. Widzicie, nas już kurde szar, już szarówa dorwała, ale zobaczcie, już jest most cały złożony. Teraz tylko pokrywa jedna druga i myślę, że temat mechani- przełożenia napędu, przeniesienia napędu, przeniesienia napędu tego zostanie podsumowany sukcesem. Nie, szwagier? Dla mnie się podoba, nie?
Dla mnie się podoba.
A mi widzi. No także widzicie już, zajebiście jest. Jeszcze, aha, jeszcze trzeba jeden ten hamulec wyregulować. A to za chwilę wyreguluję. Ja już nie będę za dużo nagrywał, bo no ciemno jest, a co tu będę nagrywał wiele, jak jest ciemno? No bez sensu, nie?
A my z Kaziem już powoli czujemy długi weekend.
No.
Się szwagrówka już chłodzi, już nabiera.
Chłodzi. Procentów.
Dobra, Kaziu, nie przedłużajmy, zróbmy co trzeba i jedziemy.
Dobra. Jedziemy.
Ja tak wyjebać.
O. Jesteśmy tu u sąsiada w odwiedzinach.
Tak?
O, tutaj też ma małe remonty robi, małe i duże. Bo tu pan co, do przodu aż do tyłu to wszystko ma rozebrane.
Wszystko nowe, zobacz, wszystko.
O, tu już atak złożony. Tak jak u nas, tylko tu pan ma skośne zęby. Aż i te, proste, nie?
No właśnie, teraz wiesz to czy nie?
No nie wiem. Nie wiem, pan chce to wymieniać? Bo zawsze to będzie inaczej, nie? Na tych skośnych.
I on, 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 on to był, nie?
To nie będzie w ogóle słychać. No.
To jeszcze przemyślisz, czy założysz skośny.
Nie, ja założę chyba, muszę być.
Zobaczysz, my przejdziemy, przejdziemy się moim, zobaczcie jak to...
A mam.
Jo.
Zobacz te paski, nie tak. Zobacz. To tylko te grube paski są, widzisz.
No.
Weźmy.
A jak te taśmy to pasowały? One pasowały dobrze, czy tak?
Jo, jo, jo. Tylko musiałem ciąć, szlifować musiałem.
Jo?
Jo.
A widzi pan, u nas to bez przeróbek wszystko, nie?
No to musiałem szlifować, nie?
Pasowało. Kurde. A tutaj petarda, fajna też robota. Kurde, cię tu cieplutko, nie? Widno, to można do nocy, do, do rana kręcić.
To można robić, kur.
Jo, kurde. A tu w zwolnicach pan zaglądał, czy nie?
To dobrze było to wszystko.
Jo?
Jo.
Kurde. Petardka.
Hamulce nowe, nie?
Ale też jak u nas, jo? Wszystko nowe.
No, wszystko.
A w skrzyniach? Jak tu wygląda?
W czym mam jeszcze wymieniam tryby też.
Jo?
Tam mam tryby, widzisz, tam mam rzeczone.
O.
Skrzynia na pół.
<laughs> On też nie był aż takie złe, co?
Nie, jeszcze były, jeszcze nie.
No. Kurde. To jeszcze by jeździło. Niektórzy by jeszcze to zakładali. Do Żyda by założyli.
Kurwa, no tak.
Nie?
To jest chłopak, już zrobię chłopakowi, zrobię też. Ja kupiłem nawet lodówkę to było, nie?
I to samo podejście co my, jak już rozebrane,
Podniku.
Jo, jak już robi, to zrobić raz, a porządnie tam i nie patrzeć na pięć złotych, nie?
to już robić.
Bo to nie o to chodzi, bo kurde, za to...
To kręcenie, to czasu dłużej.
Za... Jo, to jest dużo czasu, więcej trwa, ale tu jest fajny patent. Zobaczcie tutaj, kurde. Tu będą, a tu będą co, od ciapka? Świece żarowe, czy jakie?
Jo, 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 jo.
O. To dużo daje w zimę, nie? A takie tulejki skąd pan, pan sam dorabiał, czy jak?
Robiłem wszystko, robiłem.
Co?
Robiłem sam wszystko.
O. Tylko dobry, to, dobry gwintownik w rurce.
No tu mam świecę.
Kurde. I zobaczcie, cztery normalnie fify i daje.
Tu mam widzisz.
Tylko wtedy co na przekaźniku, nie? Te cztery świece.
Jo, jo.
One wypalą każdy przełącznik.
To mam widzisz, to mam wszystko, mam widzisz.
O. Wszystko jest.
Jo, założyć już.
No.
To części, części nowych jeszcze.
Jo. No. Kur.
Stożko, stożkowy ten, nie? Tryby, nie?
Jo? To jednak co?
Jo. Założymy lepszy, byśmy nie, wiesz, nie hasowały, nie?
No to by zawsze inaczej było, nie?
Jo, bo to wyjął diabelstwo, nie?
Jo.
A widzisz, on ma to ostre, ma trochę, widzisz już.
No.
To ma, widzisz, już takie.
Jo. No kurde.
I patrz, to większy masz, zobacz, tu masz. Tam, tam.
A też tu fajnie wyregulowane.
Jo.
Luz jest? O, ale idealnie tak, kurde, jak u nas.
O.
Na rękę najlepiej wyczuć, nie?
Jo, no ale tylko, tylko na rękę, lepiej na rękę.
Jo.
Bo to jest gówno.
To jak pan chce, to kurde, najwyżej byśmy coś zamówili wtedy.
Ja ten, ten wziął wtedy, jak masz, masz. Też wszystko ściągać to trzeba teraz wszystko, nie?
No.
Odnitować trzeba go wtedy.
Jo. No to kurde, te nity to ale strzelają.
No, a my będziemy i tak zamawiać jeszcze tego z Agrobisu, te części. To za jednym razem to byśmy wszystko zamówili.
No.
I my jeszcze tam będziemy co brali?
A co jeszcze byście brali?
Tam będzie ta podstawa tego przekładni kierowniczej i jeszcze inne tam jakieś pierdoły, nie?
A lampy, lampy też, lampy?
Lampy? Lampy nie wiem właśnie, one tam w miarę są fajne, ale zobaczymy jeszcze, nie? Zobaczymy, bo sprawdzimy jeszcze jak one tam wyglądają, ale to jeszcze tam będzie jakiś tydzień na pewno trwał, bo ja mam jeszcze inne trochę roboty i także zobaczymy.
Też u mnie luźne były też, mam kupione, widzisz. Te dopiero, tu są wyjebane, wiesz?
No, a one tam często się luzuje, nie?
Jo, tu są wyjebane są już. A ma lato osiemdziesiąt, osiemdziesiąt rok to jest przecież.
Ja. No.
A u ciebie ty mówiłeś to koło talerzowe, bo nity były ścięte ze...
Nie, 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 tu nie. W tamtym, szulkowym.
Nie w tym, w tamtym. A w tym powiem ci, że tam dużo też już nie brakowało. Jak mówiłem, jeden, jeden był zerwany, nie?
Tu nie, tu, tu był dobry.
A już koło
No.
Jo.
talerzowe było...
Dobry.
Czas jest?
E, no.
Zawołaj go.
Już było luźne, nie? Chwila i byś już był ten, ścięłoby też się.
Nie, tu był dobry, tam w tamtym szulkowy były.
W tym drugim.
Tam był dobry. Bo tu mam, a tak właśnie mam, nowy kiedyś wymieniałem kiedyś, bo był ten tryb pękł mi tu, zęby. Tu w tym.
Wyrobiło, wyłamało normalnie.
Jo, jo. I to mam zrobione, już robiłem, stawiałem go. A tak musisz wymienić, musisz wymienić duży i mały, może.
No. No, muszą w komplecie chodzić, nie?
Jo, bo nieraz wiesz, dopasujesz.
Zawsze koła współpracujące trzeba razem wymieniać, nie?
Jo.
Bo tak to będzie albo hałasować, albo będzie się długo docierać, zanim to się dotrze, to łeb może pęknąć, nie?
Jo. Wyciął był piorun.
Jo?
Od, od nowego.
To ja bym na pana miejscu zaraz tutaj wtedy to zmienił.
On był, od nowego był.
O. Wtedy jo. Wtedy tam chyba nie ma co się tym kierować. Kurde. Ale te fajne te dźwigienki są wszystkie jeszcze oryginalne, takie mocne tutaj na te widełki.
To ja, ja sam porobiłem wszystko.
No. A pan też, ja widzę, z Agrobisu kupuje.
Co?
To jest Agrobisu ta tu dźwignia.
Nie, to jest tego.
No, tu jest Agrobis.
To jest tylko Kościerzyny kupiłem.
No, wszyscy biorą. <laughs> No.
To jest to.
Ale tu kurde, fajne. To są jeszcze, to są jeszcze oryginalne te tu dźwignie, nie?
Jo. Ale już nie zobacz.
No.
Zobacz. Zobacz.
No. Kurde, tu fajnie chodzi. Ale te tu, te, tu, tutaj na tych widłach często jak tu są te proste, te pręty, nie? One potrafią się wyprostować i sprzęgła nie ma, nie?
Przecież my wozili w zima snopki, siostry chłopak, nie?
No.
I ten, wiesz, urwało się, on wyskoczy z silnika. Ciągle zostawił. I teraz przerobiłem na to, robiłem, wiesz, wtedy już.
No.
Tu też ma luz, i ma zaś przerobione wszystko, więc nic też już.
No. To, ale to fajnie wszystko właśnie wygląda. Kurde.
No ty tu poświęcisz czas.
No dobra.
No ten atak mi zamartwiło teraz, kurwa, wiesz.
Niby tego nie widać, ale każdy gdzieś coś dłubie w garażu.
Jo, każdy ma, kurde, jakbyś tam smykał. Także tak to je.
Tak mi się się nie dopłacił. Sam, wiesz sam, że już ma zrobione sam.
Jo. Ale fajno, tu widać, kurde, fachową robotę. Fajno. Dobra, my się z wami żegnamy.
I też.
I do następnego odcinka. Cześć.
Ja.
Jo.